Witajcie, kochani. Dzisiaj o objawach ostrzegawczych zbliżającej się śmierci. Rola opiekuna jest kluczową w tych ostatnich dniach życia. Ważne jest rozpoznawanie objawów wskazujących na ostatnie etapy życia, aby zapewnić nasze wsparcie, spokój, komfort oraz oferując pełne współczucie. Śmierć to temat, którego większość ludzi unika, a przecież jest on częścią naszego życia. Pracowałam z pacjentami, którzy umierali i widziałam powtarzające się objawy u tych osób. Gdy zbliżamy się do końca życia, to nasze ciało wysyła pewne sygnały, których zrozumienie może nam zapewnić gotowość do, do nadchodzącej sytuacji. Należy pamiętać, że objawy te mogą ukazywać się różnie, w zależności od czynników, takich jak choroba, z którą walczą, leki, które biorą i ogólny stan zdrowia pacjenta. Jednym z objawów w ostatnich dniach życia to utrata apetytu i pragnienia. Nie jesteśmy w ogóle głodni i nie odczuwamy pragnienia. Nie chce nam się pić. Tak jakby nasz organizm już się sam wyłączał. Dzieje się tak dlatego, bo funkcje organizmu powoli wygasają i nie potrzebujemy dużej ilości. Pacjenci jedzą mniejsze porcje lub w ogóle nie chcą już jeść, bo ochota na jedzenie i picie maleje. Zwykle pacjenci w ogóle nie są zainteresowani jedzeniem i odmawiają posiłków lub przyjmują niewielkie ich ilości. Zmianom tym często towarzyszy utrata masy ciała i osłabienie organizmu. Jest to znak, że ciało przechodzi proces aktywnego umierania. W takich momentach nie starajmy się pchać na siłę czegoś do ust, bo tylko pogorszymy samopoczucie. Ważne jest, aby zrozumieć, że utrata apetytu jest normalna i niekoniecznie oznacza, że dana osoba cierpi, więc zmuszanie do jedzenia wbrew woli pacjenta może być bardziej szkodliwe niż pomocne i prowadzić do dyskomfortu. W zamian tego można skupić się na nawodnieniu organizmu i komforcie tej osoby, na przykład przez podawanie małych łyków ulubionych napojów, miękkich potraw, takich jak przeciery, zupy, galaretki, lody lub po prostu nawilżanie ust wilgotną szmatką. Następnym objawem są trudności z połykaniem. W miarę osłabienia mięśni połykanie staje się trudniejsze, co może doprowadzić do zadławienia się lub aspiracji. Wahania te są powszechne w końcowych etapach życia i odzwierciedlają pogarszający się stan pacjenta.
Następują również problemy z trawieniem. To jest zaparcia lub nietrzymanie moczu ze względu na spowolnienie układów organizmu, a szczególnie układu trawiennego. Należy więc zapewnić komfort i gotowość tej osoby do procesu umierania. Innym objawem to jest spadek energii, zwiększone zmęczenie i sen. W ostatnich dniach życia pacjenci zwykle odczuwają głębokie zmęczenie i dużo śpią. Zwiększone zmęczenie i osłabienie organizmu, jakiego człowiek doświadcza w tych dniach, jest to oszczędzanie energii na inne procesy w organizmie. Pacjenci dużo śpią i robią sobie częste drzemki, co jest normalne, aby zachować resztki energii na inne procesy życiowe. Zmęczenie jest powszechnym objawem u schyłku życia, które może wpływać zarówno na ciało, jak i na umysł, utrudniając danej osobie ostatnie chwile życia. Następnym objawem jest wycofanie życiowe. Gdy zbliża się śmierć, wiele osób w naturalny sposób zaczyna wycofywać się z, z interakcji społecznych. Pacjenci zwykle lubią spędzać więcej czasu w samotności lub sprawiają wrażenie, że nie są zainteresowani rozmową. Jest to część procesu umierania i przesuwanie o uwagi na wewnątrz, do wewnątrz siebie. Zdajemy sobie sprawę, jak bardzo jest to bolesne dla przyjaciół i rodziny, ale należy zrozumieć, że nie jest to ignorowanie relacji między nimi, ale jest to sposób, w jaki umierający próbuje zachować energię potrzebną w związku ze zbliżającym się końcem. Osoby u schyłku życia często wycofują się ze swojego otoczenia, gdyż godzą się, się z rzeczywistością zbliżającej się śmierci. Należy zapewnić spokojne i wspierające otoczenie, które pomaga zachować komfort. W obliczu śmierci większość ludzi traci zdolność mówienia i często, gdy dana osoba zbliża się do śmierci, to nie może już mówić, bo mózg przestaje wysyłać sygnały potrzebne do mówienia na głos. Następuje zauważalny spadek komunikacji werbalnej i mniej wypowiadanych słów. Komunikacja niewerbalna, czyli trzymanie pacjenta za rękę i kontakt wzrokowy, staje się wtedy ważniejszy.
Po utracie zdolności mówienia wzrok zaczyna zanikać. Nastę- najpierw y, widzenie staje się niewyraźne, ale wiele ludzi tylko widzi przyćmione światło. Wkrótce po utracie wzroku znika również zmysł dotyku. Oznacza to, że ich dłonie nie, mo- nie mogą już czuć rąk bliskich, które je trzymają, bo mózg przestał wysyłać sygnały z trzymanej ręki i dlatego osoby umierające nie mają czucia. Następnym objawem mogą być halucynacje i wizje. I wtedy wiele umierających osób widzi coś zupełnie innego. Jest to doświadczenie inne prawie dla każdego, bo jedni widzą swoich umarłych bliskich, którzy już dawno odeszli i rozmawiają z nimi, wyciągają do nich ręce. Halucynacje i wizje nieobecnych osób występują zwykle w procesie umierania i doświadczenia te zwykle przynoszą osobie umierającej komfort i nie są dla tej osoby niepokojące. Należy wtedy okazać tej osobie empatię i wsparcie. Ważne jest, aby podejść do tego ze współczuciem, cierpliwością i szacunkiem dla tej osoby. Dezorientacja następuje dość szybko w trakcie umierania, a co za tym idzie utrata pamięci. Objawy te mogą wynikać ze zmniejszonej ilości tlenu mózgu oraz na skutek zmniejszonego metabolizmu. Pod koniec życia zdolność mózgu do przetwarzania informacji zostaje upośledzona, co prowadzi, że dana osoba może mieć trudności ze zrozumieniem otoczenia, rozpoznaniem znajomych, twa- ich twarzy lub przypomnieniem sobie czegokolwiek. Okresy zmienionej świadomości, w tym braku reakcji lub półprzytomności, są oznaką zbliżającej się śmierci, które świadczą o pogarszającej się funkcji organizmu. Należy wtedy zapewnić pacjentowi pocieszenie i wsparcie. Potem następuje uporczywy kaszel i trudności w oddychaniu, które wskazują zwykle na gromadzenie się płynów w organizmie. Zmiany procesu oddychania, takie jak nieregularne oddychanie, może również wystąpić, gdy ciało zbliża się do końca życia.
Ponadto następuje również obrzęk kończyn, dłoni, stóp i kostek, bo spowalnia się układ krążenia i następuje nagromadzenie się płynów w tych obszarach, co jest częstą zmianą fizyczną pod koniec życia. Stopy, dłonie i nogi stają się zimne i wskazują na spowolnione krążenie i często oznaką właśnie zbliżającej się śmierci. Organizm skupia się wtedy na ważnych narządach, zmniejszając tym, tym samym przepływ krwi do kończyn. Następuje również zmniejszona ilość wydalanego moczu, a mocz zmienia kolor na ciemniejszy, co może świadczyć o niewydolności nerek. Następnym objawem są zmiany parametrów życiowych, tak zwanych vital signs po angielsku. Parametry życiowe, takie jak ciśnienie krwi, tętno i temperatura ciała, ulegają znacznym wahaniom. Zmiany te dają nam znać, że organizm przygotowuje się do śmierci. Gdy zbliżamy się do końca życia, to zaczynamy szybko oddychać, po którym następują chwile całkowitego bezdechu, braku oddechu. Jest to niepokojące dla opiekunów, ale jest to część naszego procesu umierania. Zmiany w parametrach życiowych mogą wystąpić w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin życia, a gdy organizm zaczyna się wyłączać, to wtedy następuje spadek temperatury ciała i ciśnienia krwi. Dzieje się tak, gdyż krążenie zwalnia. Innym objawem jest zwiększony poziom bólu, który zwykle następuje w miarę postępu niektórych chorób. Dlatego też podaje się pacjentom wtedy silne leki przeciwbólowe. Chociaż niektórzy pacjenci nie przechodzą to bezboleśnie, to jednak zwiększony ból jest częstym objawem bliskiej śmierci. Należy również stosować interwencje niefarmakologiczne, takie jak dostosowanie, zmianę pozycji ciała pacjenta, pielęgnacja jamy ustnej i skóry i tak dalej, które nie tylko poprawią jakość ostatnich chwil życia, ale również jego godność. Majaczenie delirium jest następnym objawem pacjentów zbliżających się do końca życia i prawie wszyscy doświadczają go na kilka godzin lub dni przed śmiercią. Delirium wiąże się z zakłóceniami uwagi, komunikacji i świadomości, co może wywoływać niepokój u osób opiekujących się pacjentem. Majaczenie może pojawiać się i znikać. Należy koncentrować się na podawaniu leków i komfortu.
Niektóre osoby mogą odczuwać niepokój lub pobudzenie, wiercenie się, jęczenie lub próby wstawania z łóżka. Należy więc zachować ostrożność. Zmiany w kolorze skóry, tak zwane niebieskawe zabarwienie skóry, szczególnie na kończynach, może wskazywać na słabe krążenie. Zmiany te często pojawiają się w końcowych etapach życia, gdyż systemy organizmu zaczynają się wyłączać. Sinica obwodowa jest częstym objawem końca życia spowodowanymi zmianami temperatury i krążenia. Należy więc pacjentowi zapewnić ciepło, aby pomóc w opanowaniu tych objawów. Słuch to ostatni zmysł przed śmiercią, który zanika na sam koniec. Nawet jeśli dana osoba jest tak bliska śmierci, że nie może już jeść, pić, mówić i dotykać, to nadal cię słyszy, więc należy mieć to na uwadze i nie mówić przy umierającym o sprawach, które sprawiłyby mu jakiś ból emocjonalny. Dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Proszę, podziel się swoimi wiadomościami na ten temat pod filmem, zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję. Bye bye.
Właśnie rzuciłam pracę, żeby robić dla was filmy. Dajcie suba!